We współpracy z Gminą Prudnik, we współpracy z Muzeum Ziemi Prudnickiej. Jest nam bardzo miło, że odpowiedzieliście na nasze zaproszenie i chcecie po raz piąty kwestować w zbiórce na rzecz ratowania prudnickich pomników. Moi drodzy, rozpoczynaliśmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym e, nagrobkiem Filipa Roboty, znanego patrioty polskiego związanego z kręgiem prudnickim. Rok dwudziesty uniemożliwił nam zorganizowanie zbiórki, która teraz de facto powinna być szóstą, ponieważ z uwagi na warunki pandemiczne zbiórki z przyczyn obiektywnych zorganizować nie mogliśmy. No, no, cmentarz był zamknięty.
Cmentarz był zamknięty.
Natomiast w roku dwudziestym porwaliśmy się z motyką na księżyc i do dnia dzisiejszego nurt ten kontynuujemy, ponieważ rozpoczęliśmy remontować największy nagrobek na prudnickim cmentarzu, czyli nagrobek zasłużonego burmistrza z lat tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset dwadzieścia Paula Langego, któremu dość wspomnieć zawdzięczamy ideę stworzenia schroniska na Biskupiej Kopie. On natomiast sprawił, iż miasto zaczęło być nazywane najpiękniejszą miejscowością wycieczkową Górnego Śląska. I dziś, w tym roku, zbiórka ma za cel ukończyć pracę restauracyjne na nagrobku Paula Langego, natomiast rozpoczynamy zbierać na kolejny nagrobek. Najpiękniejszy pod względem architektonicznym i symboliki sepulkralnej, a zatem pogrzebowej, e, nagrobek Moritza Kremsera, lekarza doktora, który przybywa do miasta w tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym roku i rozpoczyna praktykę medyczną jako eskulap sztabowy. Tutaj pięć lat później, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku umiera, a jego bardzo zamożna rodzina wielkich właścicieli ziemskich z Pilszcza wystawia mu najpiękniejszy nagrobek na cmentarzu, który z uwagi na warunki konstrukcyjne zaczyna powolutku się chylić i grozi upadkiem. Stąd jest to cel na naszą tą tegoroczną zbiórkę. Zbieramy na Moritza Kremsera. Moi drodzy, powtórzę się, ale naprawdę jest nam bardzo miło, że przyjęliście zaproszenie, że jesteście z nami i pewnie są wśród nas weterani, którzy kwestują piąty raz. Są takie osoby? Są takie osoby, ale mamy też chociażby nowicjuszy w osobie pana burmistrza Kopterskiego, pani Marysi Strońskiej, ale nie to jest ważne, ponieważ, moi drodzy, jedno, co chciałbym, żebyśmy wynieśli z tej zbiórki. Łączy nas wspólna idea. Proszę państwa, nie są dla nas ważne narodowość, religia. Łączą nas wspólne barwy biel i czerwień, które są barwami Polski, są naszymi barwami państwowymi, ale są też przedwojennymi barwami Prudnika. I wspólny mianownik dla zbierania na dzień dzisiejszy jest taki, że zbieramy na Prudniczan, bez względu na to, czy byli Niemcami, Polakami, protestantami, katolikami, innowiercami, odszczepieńcami od wiary. Byli osobami zasłużonymi dla miasta i dlatego oddajemy Im należną cześć i chwałę w momencie, gdy ich mogiłami nie ma się kto zaopiekować. Panie burmistrzu, bardzo proszę.
No cóż, dwa słowa. Powodzenia, dziękuję, że przyszliście, dziękuję, że i przyjechaliście, ale myślę, że to finalnie to jednak żeśmy doszli. <laughs> I będziemy razem wspólnie robili coś fajnego. Ja myślę, że już prudniczanie czekają na tą kwestię, ludzie zrozumieli, jaka jest idea tego, co robimy. Myślę, że fajnie, że to się dzieje w Prudniku i możemy w ten sposób dorzucić tą cegiełkę do naszej historii i ją wspierać, pielęgnować, bo myślę, że to jest ważne. A cóż tu po Marcinie mówić, jak już Marcin tyle powiedział. E, burmistrz też wie, kiedy zejść ze sceny. Powodzenia i miłego dnia.
Dziękujemy za wsparcie. Mamy zapalarę? Zapalniczkę mamy jedną, ale to się spokojnie podzielimy. I moi drodzy, uczcijmy im chwileczką ciszy Moritza M Z. Tam nawet chcieli to obramienie kazać budzić. Tak.
To wyglądało jak
Dla ciebie.
Tak? Mamy?
I też i karteczka dla ciebie, i karteczka też dla mamy, jasne.
Mamy też. Pięknie.
Dla taty też?
Burmistrz
Burmistrz Lange ma tutaj największy pomnik tuż za lapidarium.
Gdzie mieszkał wcześniej?
Yy,
Tak, tak. Proszę bardzo karteczkę.
I dla, i dla pani również. A, nie, nie, to dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. O, i proszę bardzo karteczkę. Dziękuję bardzo.
Młodego. Bierz monetę.
Karteczka.
Bierz monetę.
Ja dwanaście godzin, ale byli tacy.
Jak zwykle.
Dziękuję bardzo.
Dobry, wszystkich witam. Dzieciaczki dzielnie pracują.
Tak, dziękujemy.
Dziękuję. Miłego dnia życzę.
Dzięki wzajemnie.
O, dziękuję pani Krysiu, zdrowia życzę. Ale jeszcze, jeszcze zostało parę. Ja uwielbiam go. Uwielbiam.